Siemanko, witam na kanale Iron MotoVlog. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tym, co musiałem zrobić po sprowadzeniu motocykla ze Stanów Zjednoczonych, a raczej po tym, jak go kupiłem ze Stanów Zjednoczonych, a jeszcze inaczej, po tym, jak go kupiłem od handlarza, który go sprowadził ze Stanów Zjednoczonych. Musiałem zrobić jedną bardzo ważną rzecz, która spędzała mi sen z powiek. Na jednym z filmików o Street Bobie wspominałem o tym, ale powiem wam o tym po prostu teraz coś więcej i jak ten problem rozwiązałem, ponieważ może ktoś się borykać z takim problemem. Stanę sobie tutaj w takim dosyć szkiełko dziwnym miejscu. Zgasimy furę i wam powiem, o co chodzi. Ogólnie rzecz biorąc, jak sprowadzacie motocykl ze Stanów Zjednoczonych, to zazwyczaj te motocykle mają czerwone kierunkowskazy. I teraz pan, od którego ja kupiłem motocykl, zmienił jakby te klosze na żółte, natomiast system pracy kierunkowskazów dalej był w formie amerykańskiej. To znaczy, jeżeli naciskałem hamulec, to zapalał się kierunkowskaz z żółtym tym, nie wiem, kloszem, czy jak to tam się nazywa. I załóżmy, że skręcałem sobie w prawo i w tym momencie naciskałem hamulec, to ten kierunkowskaz mi migał tak jak miga, natomiast zapalał się drugi na pomarańczowo, mimo że tu mam też czerwone światło. I powodowało to, że kierowcy jadący za mną czuli się, że tak powiem, trochę zdezorientowani. W związku z tym kupiłem sobie chińskie ledziki, takie jak tutaj widzicie. I problem połowicznie się rozwiązał, ponieważ przy wciśnięciu hamulca, skręcając w prawo, zapalała się tutaj zewnętrzna obwódka na czerwono, tutaj też się zapalała zewnętrzna na czerwono, ale ten kierunkowskaz pomarańczowy również się zapalał, co było niezgodne, tak naprawdę pojazd nie powinien być dopuszczony do ruchu, można powiedzieć, przez to, tak? I prawdopodobnie na przeglądzie nie przeszedłby mi badania technicznego.
I przy okazji naprawy jednej małej, a raczej uszczelniaczy lak, które miałem również tutaj naprawiane, bo po prostu zaczęły przeciekać. Zagadałem z Marasem ze Zduńskiej Woli. Co to może być, czym to może być spowodowane? On powiedział: słuchaj, nie ma problemu, przyjeżdżaj, ja ci to zrobię, podepnę pod komputer i to naprawimy. No i przyjechałem, zostawiłem u niego motocykl. Przy odbiorze powiedział mi po prostu, że w przypadku sprowadzanych motocykli wystarczy w komputerze zmienić tryb z amerykańskiego na europejski i to naprawiło mi tą, że tak powiem, niezgodność. Przy okazji Maras, że tak powiem, jeszcze tutaj zachwalając jego serwis, myślę, że w dobrej cenie, ale to już każdy musi sobie samemu po prostu na to odpowiedzieć i zadzwonić, jeżeli jest zainteresowany. Zmienił mi kilometry z mil na kilometry, po prostu przebieg, tak? Wszystko mi się pokazuje w kilometrach teraz i jak również ile mi pozostało kilometrów do zatankowania. Jedyne, co muszę sobie zmienić, to taką nakładkę tutaj odnośnie prędkościomierza, żebym wiedział, ile jadę. Z przodu po zamontowaniu, przed zamontowaniem LEDów miałem też te pomarańczowe bańki, sytuacja była analogiczna, czyli one się świeciły w ogóle cały czas. Te białe, co są teraz, powodowały ten chyba po prostu prąd i ten moduł, że tak powiem. On powodował, że kierunkowskaz świecił się cały czas, natomiast podczas wrzucania kierunkowskazu zaczynał tylko migać, więc to też było niezgodne. Teraz tak naprawdę mam motocykl przygotowany do tego, żeby był w pełni po prostu europejski, że tak powiem, żeby się nadawał na nasze drogi. Także jak ktoś ma taki problem, to polecam sobie takie coś ogarnąć, bo ja na przykład absolutnie nie wiedziałem, co z tym zrobić, a wystarczyło po prostu podpiąć pod komputer. Tak, lubimy to. Wystarczyło podpiąć po prostu maszynę pod komputer i ją, że tak powiem, przestawić. Jadę sobie dalej. To już chyba ostatnie podrygi, niedługo ma spaść śnieg. Ale jeszcze się cieszymy. Jeszcze się cieszymy. 10 stopni. Jeżdżę ostatnio dosyć sporo. Też po to, żeby nagrać wam trochę materiałów.
No i co? Dajcie w komentarzu, dajcie komentarz jakiś, informację, jeżeli ktoś miał podobny problem lub może ktoś się borykał z takimi problemami, rozwiązał je w inny sposób, bo jestem bardzo ciekawy, czy tylko ja miałem taki problem, że handlarz, który sprowadził mi Harley'a ze Stanów, po prostu tego nie ogarnął. Czy zdarza się wam coś takiego, zdarzało się komuś i jak sobie z tym radziliście? I żegnam się z wami. Na razie, hej!